Cześć, to Kuba z YouTube'a. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co się znajduje na moim telefonie, ponieważ mój telefon towarzyszy mi zawsze i wszędzie i czasem czuję się jak Chińczyk, ponieważ e, zawsze jak jestem gdzieś tam ze znajomymi czy na jakimś jedzeniu, wyciągam telefon i nagrywam, robię zdjęcia, więc myślę, że będzie tam dużo ciekawych rzeczy, e, które z pewnością chętnie Wam pokażę. To trening z moją babcią, <laughs> której, u której staram się bywać zawsze jak jestem w Lublinie, bo od roku jest już sama i myślę, że fajnie jest dbać o relację taką na linii wnuczek-babcia. <laughs> Znaczy oczywiście zawsze warto dbać, ale wiadomo, że są takie momenty, w których człowiek sobie uświadamia, że jednak tego czasu jest coraz mniej i, i warto się na tym skupiać. Pani Izabelo, ile powtórzeń? Ile powtórzeń?
Dziesięć.
Dziesięć? Ile serii?
O.
<laughs> Cieszę się, że moja babcia jest cały czas taka pozytywna i myślę, że część tego na pewno od niej zaczerpnąłem. To akurat chyba jedna z najszybszych wind w Polsce. Miałem przyjemność gościć tam na jednych z topowych pięter u jednego z, z klientów i no przyznam, że sam wjazd na szczyt jest dość ciekawym przeżyciem, bo zatyka trochę uszy. Też jak ostatnio któregoś razu byłem na Pałacu Kultury, to stwierdziłem, że fajnie by było pojechać do Dubaju na najwyższy budynek na świecie i w sumie nawet nie jest to takie drogie. Nie wiem, czy ktoś z Was może był na, na wycieczce w Dubaju. Dajcie znać, jeśli macie jakieś sugestie, polecenia. Tu akurat klip, y, który przedstawia moją trasę do Trójmiasta. To akurat była też ciekawa historia. Dzięki uprzejmości po raz kolejnej Renault Polska miałem okazję wybrać się na tripa takiego. I Boże kochane, to było dwa miesiące temu, a ja dopiero wrzucam ten materiał, aczkolwiek byłem tak obłożony pracą i innymi rzeczami, że w sumie nie miałem okazji wstawić tutaj też filmu, więc może pokrótce pokażę, jak wyglądał ten samochód. To jest nasza gwiazda z siłowni. Pan oczywiście wyraził zgodę na nagranie i publikację. Ten pan ma siedemdziesiąt sześć lat i aktualnie wyciska siedemdziesiąt kilo na trzy razy, co jest moim zdaniem kosmicznym wynikiem i naprawdę chciałbym być w jego formie w tym wieku. Max mówi, że wyciskał tam, nie wiem czy słyszeliście, sto czterdzieści kilo i to było w roku dwutysięcznym. Będzie do dokumentacji na totala.
Kompletnie samemu.
<laughs>
Proszę?
sto czterdzieści.
Nie wiem. Naprawdę?
No.
Wow.
Więc to też pokazuje, że formę buduje się latami i nawet to, że macie czterdzieści czy tam pięćdziesiąt lat wcale nie przekreśla tego, żeby robić progres życia i żeby bić swoje rekordy, więc naprawdę motywacja. To jest film, który przedstawia łazienkę, która jest tuż przy sypialni, a łazienka jest przeszklona. To jest ciekawe i to będzie pierwsze wnętrze, które zaprezentuję, ponieważ od jakiegoś czasu współpracuję z Magdą i Grzegorzem, którzy są brokerami nieruchomości premium i prowadzą na YouTubie kanał Wyjątkowe Wnętrza na sprzedaż albo Kręcimy Nieruchomości. Mam okazję z nimi współpracować od, hmm, nie wiem, chyba od lutego, tak mi się wydaje. Wrzucę Wam w opisie ostatni odcinek, bo naprawdę z ostatniego jestem dumny i myślę, że wyszedł zajebiście. W sumie jeśli miałbym zliczyć łączną wartość nieruchomości, które łącznie nakręciliśmy, bo poprzednio ktoś inny im nagrywał to, to myślę, że byłoby to około czterdziestu milionów, ale musiałbym zliczyć. W sumie, wiecie, nie robi na mnie wrażenia ta kwota, bo nie jestem osobą, która jakoś jest jakby łapczywa na kasę. Natomiast no wiadomo, że wraz z, ze wzrostem wartości nieruchomości idzie w górę też jej jakość, jakość jej wykonania, wyposażenie i tak dalej. Wiadomo, że dużą rolę odgrywa tutaj lokalizacja, bo za lokaliz- lokalizację się płaci. Tak jak na przykład ostatnio ten odcinek, z którego jestem dumny, był tuż przy wyścigach na trzynastym piętrze i no myślę, że nie ma drugiego takiego widoku w Warszawie, więc no jest to warte swoje pieniądze. I cóż, sprawa jest o tyle ciekawa dla mnie, że ja w pracy w agencji marketingowej zajmujemy się marketingiem też w dużej mierze dla deweloperów, w związku z czym mam możliwość połączyć jedno i drugie, więc to jest w miarę spoko. To akurat jest ujęcie kolejki, która stała do, do wykupu biletu na targach Lublin. Też targi Lublin są jednym z moich stałych klientów i też sporo relacji dla nich już wykonałem. Wykonałem też spoty do telewizji, ale to chyba Wam mówiłem w poprzednim odcinku. Tak, więc to był event Zoopark, na którym były obecne, jak sama nazwa mówi, zwierzęta, które można zobaczyć głównie w zoo. I co zastanawiające, co ciekawe, co zaskakujące dla mnie, było więcej gości niż na evencie, który nagrywałem tydzień temu, czyli na Moto Session. Też mam kilka ujęć stamtąd. W sumie ten event podobał mi się najbardziej z tych, które nagrywałem, bo może był najbardziej związany z moim zainteresowaniem i tym, co mnie kręci. Kręciłem coś, co mnie kręci. Tu moja jazda na rolkach. Yy, ostatnimi czasy tak, tak, wprowadziłem regularnie, tak średnio raz, dwa, dwa razy w tygodniu. Zdarza mi się jeździć dwa razy po piętnaście minut. Znaczy jedna sesja trwa dwa razy piętnaście minut, bo piętnaście minut jest w jedną stronę.
i piętnaście minut w drugą. Myślę, że taka aktywność outdoorowa gdzieś tam na zewnątrz, jak w szczególności teraz mamy piękną pogodę, jest wskazana. Myślę, że to jest dużo lepsza opcja niż zamknięcie w siłowni, bo mamy wiatr, możemy się poczuć wolni, <laughs> a nie zamknięci na siłce. Tu klip przedstawiający mnie, jak robię swój rekord, bo to było sto siedemdziesiąt na trzy i to było z deficytu cztery i pół centymetra z tego, co mierzyłem. W każdym razie jaram się strasznie, ponieważ jeszcze miesiąc temu, tak jak tam wspominałem w poprzednim filmie, miałem kontuzję i nie byłem w stanie jednego dnia <laughs> nawet ruszyć się z łóżka, a dzisiaj jestem, śmiało mogę powiedzieć, w formie życia i idę po swoje, lecę po swoje, <laughs> tak jak to mówi Robert Gryn. No nawet pomimo tego, że mm, zdarza mi się trenować martwe ciągi po trzy razy w tygodniu, e, nie za bardzo jem, nie za bardzo śpię, to progres jakoś tam leci. Myślę, że ma to związek z tym, że przekładam swoje podejście do życia na siłownię. Jeśli mam jakieś tam rzeczy do zrobienia i na przykład jest ich sporo i wydaje mi się, że się nie da, to jest taka pierwsza myśl zazwyczaj, że pff, przecież to niemożliwe. Ale z drugiej strony, no sorry, to musi się udać i wszystko trzeba dopiąć na czas. Kwestia tylko tego, jak się zmotywujesz, jak się zorganizujesz i wszystko da się zrobić, nie ma rzeczy niemożliwych. Podsumowując, misja dla Was z tego filmu jest taka, żeby wejść na link, który jest w opisie, zasubskrybować, skomentować, możecie też dać lajka, jeśli Wam się spodoba, możecie też zminusować, to śmiało wyraźcie swoje zdanie w komentarzu. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie, mam nadzieję jakoś niedługo. E, dziś w ogóle jest Wielki Poniedziałek, a ja nagrywam. A nagrywam, bo dzisiaj byłem na siłce i spotkałem Sebastiana Wardęgę i pomyślałem, że to jest znak od losu, to nie może być przypadek i że ja też muszę nagrać jakiś film na YouTube'a. <laughs> Także wpadajcie na Instagrama, ja się żegnam, do następnego filmu i szerokości.